Wyścig z czasem. Lokomotywy parowe pojawiły się w Anglii w pierwszej połowie XIX wieku. Nosiły takie dumne nazwy jak Rakieta. Rozwijały oszałamiające wówczas prędkości 40 do 50 km na godzinę. Wyniki poprawiano aż do 3 lipca 1938 roku, kiedy to parowóz A4 Millard kolei brytyjskich pomknął z rekordową prędkością ponad 202 km na godzinę. Do dziś dnia pozostał on najszybszą lokomotywą parową świata. W XX wieku maszyna parowa osiągnęła kres swych możliwości. Nadzieję zaczęto pokładać w silnikach elektrycznych. Pierwszy taki pojazd zaprezentował Werner von Siemens już w 1879 roku na wystawie przemysłowej w Berlinie. W 1903 roku testowany pod Berlinem pociąg elektryczny osiągnął 210 km na godzinę i na długie lata ustanowił rekord prędkości pojazdu szynowego. Dopiero w latach 50. po odkryciu zalet prądu przemiennego możliwy stał się rozwój elektrycznych pociągów dużych prędkości. Pierwsze udane próby wykonano we Francji w 1954 roku. Lokomotywa sieci CC7121 kolei SNCF osiągnęła wówczas 243 km na godzinę. Rok później pobiła ją lokomotywa serii BB 9004, osiągając 331 km na godzinę. Po pobiciu rekordów pojazdy nadawały się wyłącznie do naprawy, tak samo jak cały odcinek testowy, tor i sieć trakcyjna. Jednak to Japonia jako pierwsza uruchomiła regularną linię kolejową dużych prędkości. Prace projektowe zaczęto już w latach 30. XX wieku. Przerwała je wojna. Dopiero w 1964 roku otwarto słynną linię Tokaido Shinkansen, łączącą Tokio z Osaką. Kursujące na niej pociągi osiągały 210 km na godzinę. Francuska linia TGV ruszyła w 1981 roku. W tym też roku padł rekord. Jeden z pociągów TGV osiągnął 380 km na godzinę. W 1990 roku osiągnięto ponad 515 km na godzinę, zaś w 2007 roku 574 km na godzinę. W regularnej eksploatacji pociągi TGV kursują z prędkością od 300 do 320 km na godzinę.